Czy wiesz, jak to jest siedzieć nad książkami do 2:00 w nocy, a dni wolne liczyć na palcach jednej ręki? Kolejny raz patrzysz, jak wszystko cię omija.
W szkole w kółko kartkówki i sprawdziany, matura i świadectwa z paskiem lub bez paska? Zupełnie jakby miało to jakieś znaczenie.
I tak dzień za dniem, od bladego świtu. Szybka kłótnia z rodzicami, której o poranku nie może zabraknąć. I najgorsze.
Czekanie na pociąg, który choć wiecznie spóźniony, akurat dzisiaj odjedzie przed czasem.
Ludzie? Przecież w kółko jest ich pełno, prawda? I choć czasem cię nawet nie znają, tak często podcinają ci skrzydła, kiedy próbujesz czegoś nowego.
I te wybory. Moje czy rodziców? Bo czasem można się już pogubić.
Pieniądze, kariera, studia, po których będziesz kimś. Znasz to skądś, prawda?
Jest jednak miejsce, które takie nie jest.
Gdzie uczymy się tak, jak chcemy i tego, czego chcemy.
Gdzie spędzamy ze sobą czas, normalnie gadamy i nie oceniamy.
Gdzie dorośli są po to, by nas wysłuchać.
Przestrzeń, by inspirować, a my, bo sami tego chcemy.
W którym pasje i przyjaźnie są ważniejsze niż ciągły pęd ku przyszłości. Zapraszamy Was do Montessori Open Space.